Siemaneczko, siemaneczko. Piękny świt dzisiejszego poranka. Piękny świt na autostradzie. Jadę do Bydgoszczy, gdzie będę wykonywał swoje czynności służbowe. A wschód słońca mamy przepiękny. I zawsze jak jest taki piękny wschód słońca i jadę sobie w trasę od godziny 6, zastanawiam się nad sensem życia i nad tym, że to życie jest tak piękne i jest tak trzeba być zawsze uśmiechniętym i zawsze być radosnym i nie można się niczym łamać, bo właśnie po każdych burzach, po każdych deszczach, po każdych złych nastrojach przychodzą takie piękne poranki i takie piękne dni. Takie jakieś nostalgiczne rozkminy od rana. Więc witam, witam i o zdrowie pytam. Jest bardzo przyjemny dzień. Mamy 17 stopni pod koniec września o godzinie 6:25. Więc cieszmy się tym dniem i każdym dniem, który nam zsyła Pan. Bo nic innego nam w życiu nie zostało, jak tylko się cieszyć, radować, być dla siebie miłym i uprzejmym i nie przejmować się bzdurami, a tylko i wyłącznie brać życie takie, jakie jest. Bo jesteśmy tylko ułamek sekundy w tym wszechświecie. Żyjemy i trzeba z tego korzystać, moim zdaniem, jak najbardziej. Pozdrawiam. Chwilę zobaczcie, jaki piękny świt. I wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym pięknym dniu. Bawcie się dobrze. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie oraz lajkujcie. Wszystkiego dobrego, hej!